Witam serdecznie zgromadzone tu osoby w imieniu Klubu Miłośników Motocykli Żubr. Na wstępie pragnę powitać przedstawiciela Urzędu Miasta, który jest patronatem honorowym tej akcji, pana Rafała Pomazańskiego. Witamy również przedstawiciela Starostwa Powiatu Zambrowskiego, który współfinansuje tę akcję, wicestarostę Roberta Rosiak. Witamy również przedstawicieli Służby Zdrowia, którzy w dniu dzisiejszym zabezpieczą akcję HDK oraz witamy gospodarza dzisiejszej akcji, dyrektora Szkoły Podstawowej nr 5 Andrzeja Szeligowskiego. Drodzy Państwo, Motokropla, regionalna akcja krwiodawstwa zapoczątkowana w roku 2023 przez Niezależny Klub Motocyklowy KMM Żubr z siedzibą w Zambrowie, podczas której 78 dawców oddało 35 litrów i 100 ml krwi. W kolejnym roku, 2024, oddało krew łącznie 71 osób, co oznacza, że zebrano łącznie 39,95 litrów krwi. Krew zostanie przekazana na konto dzieci potrzebujących z oddziału Onkologicznego Centrum Zdrowia Dziecka w Międzylesiu. Motokropla jest ideą wynikającą z potrzeby serca i chęci działania motocyklistów oraz mieszkańców Zambrowa i okolic. Naszą akcję chcemy zwrócić uwagę na brak tego cennego daru, jakim jest krew w polskich szpitalach, w szczególności w okresie wakacyjnym przy wzmożonym ruchu turystycznym. W ramach akcji pragniemy propagować ideę krwiodawstwa oraz chęć pomocy bliźniemu w potrzebie. Proszę o zabranie głosu przedstawiciela patrona honorowego akcji, pana Pomazańskiego Rafała. Bardzo proszę.
Witam serdecznie. W imieniu burmistrza miasta Zambrów, pana Kazimierza Zabrowskiego oraz własnym chciałem serdecznie podziękować i pogratulować tej wspaniałej akcji. Dzięki Wam motocykliści i mieszkańcy dzielą się cennym darem, jakim jest krew. Dzięki Waszemu oddaniu, Waszej akcji dzielicie się kawałkiem siebie, własnym zdrowiem, aby pomagać innym. Jest mi szczególnie miło z uwagi, że sam jestem motocyklistą, to naprawdę bardzo doceniam to, co robicie. Dzięki Waszemu zaangażowaniu i Waszej pomocy dla innych osób jest to naprawdę wielki akt solidarności i współodpowiedzialności. Dziękuję bardzo i życzę dzisiaj sukcesu i pobicia rekordów w oddawaniu krwi. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w dzisiejszym dniu? Zapraszam. Zapraszam, pani Marta Konopka, widzę, że chce zabrać.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, Klub Motocyklowy Żubr od lat przystępuje do tej akcji, akcja z serca do serca, bo serce i krew to najważniejsze do życia każdego człowieka. Akcja Motokropla rozpoczyna w tym roku 28 dni Zambrowa. Dziękuję, że mogę być z Państwem, że mogę razem z Państwem rozpoczynać święto naszego miasta. Patronami honorowymi tej edycji jest marszałek województwa podlaskiego, burmistrz miasta Zambrów, a partnerem strategicznym województwo podlaskie. Drodzy Państwo, drodzy motocykliści, to piękna akcja, która humanitarnie podchodzi do celu. Najpiękniejszym darem serca jest krew, która ratuje życie ludziom. A wasza akcja to wspaniały dar dla człowieka od człowieka. Gratuluję tego pomysłu. On wpisał się na stałe w historię naszego miasta i dziękuję Wam, drodzy motocykliści, że Wasze zaangażowanie jest tak doceniane przez władze miasta, powiatu, województwa. Gratuluję i życzę, żeby ta akcja przyniosła dużo krwi, bo ta krew jest największym darem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać? Pan wicestarosta, proszę.
Szanowni Państwo, ja tylko przyłączę się do tych gratulacji. Pragnę podziękować w imieniu powiatu zambrowskiego i starosty pani Edyty Marchewskiej-Groszfeld, która niestety nie mogła tutaj przybyć w dniu dzisiejszym, głównemu organizatorowi i Miejskiemu Ośrodkowi Kultury za organizację tych Dni z Zambrowa, ale jesteśmy właśnie na tej pięknej, szlachetnej akcji oddawania krwi. Klub Miłośników Motocykli Żubr robi niesamowitą robotę. Za to serdecznie Wam dziękujemy. Było już tu powiedziane, czym jest krew. Jest to najlepsze lekarstwo, największy dar, jakie możemy teraz oddać. Ale podziękujmy, może tak z góry zakładając, że na pewno będzie bardzo duża frekwencja, wszystkim uczestnikom w dniu dzisiejszym, którzy oddadzą krew, to ten najpiękniejszy dar za to, że w dniu dzisiejszym tu przybędą i to uczynią. Dziękujemy Wam wszystkim.
Dziękuję również. Także zapraszam wszystkich chętnych do oddawania krwi i na pyszne ciastko, kawę. Zapraszamy.